Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jan nauczał nad Jordanem, pytały go tłumy, cóż mamy czynić? On im odpowiadał, kto ma dwie suknie, niech podzieli się z tym, który nie ma, a kto ma żywność, niech tak samo czyni. Przyszli także celnicy, żeby przyjąć chrzest, i rzekli do niego, nauczycielu, co mamy czynić? On im odpowiedział, nie pobierajcie nic więcej ponad to, co wam wyznaczono. Pytali go też i żołnierze, a my, co mamy czynić? On im odpowiedział, na nikim pieniędzy nie wymuszajcie i nikogo nie uciskajcie, lecz poprzestawajcie na waszym żołdzie. Gdy więc lud oczekiwał z napięciem i wszyscy snuli domysły w swych sercach co do Jana, czy nie jest Mesjaszem, on tak przemówił do wszystkich. Ja was chrzczę wodą, lecz idzie mocniejszy ode mnie, któremu nie jestem godzien rozwiązać rzemyka u sandałów. On będzie was chrzcił Duchem Świętym i ogniem. On ma wiejadło w ręku dla oczyszczenia swego omłotu. Pszenicę zbierze do spichlerza, a plewy spali w ogniu nieugaszonym. Wiele też innych napomnień dawał ludowi i głosił dobrą nowinę. Oto słowo Pańskie. Tak się składa, że od kilku tygodni jeżdżę i głoszę rekolekcje w różnych miejscach, ale łączy je temat. Temat pewnego poszukiwania, które już od długiego czasu w sobie noszę. To jest próba odpowiedzi na pytanie, co zrobić, żeby nasza wiara znowu była radością. Żeby nie była rodzajem zbioru dogmatów, zasad postępowania, rodzajem jakiegoś gorsetu, który sobie nakładam i dzięki temu jestem wyprostowany i wiem, jak, jak żyć. To, co od samego początku w chrześcijaństwie było najbardziej fascynujące, to było spotkanie z życiem, ze źródłem życia. To było cały czas to otwieranie się na tego, że Bóg jest tu i teraz jako żywy i działający, że On staje się bliski. I to był zawsze powód do radości. Nie to, że udało mi się ogarnąć jakąś moją słabość, chociaż można to nazwać małą radością.
Nie to, że żyję poprawnie i w zasadzie przed każdą spowiedzią zastanawiam się, no nie mam grzechów ciężkich, z czym tam pójść do tej spowiedzi. Wymyślam trochę te, te grzechy i sytuacje, które mógłbym tam zostawić i mogę powiedzieć, no jestem okej, ja jestem w porządku, tak, no ale muszę tam pójść, no bo wypada, święta będą za chwilę. Ale człowiek staje się radosny, dlatego że Bóg go obmywa w swoim miłosierdziu. Czy jest wielkim grzesznikiem, czy jest małym grzesznikiem, to znaczy prawie święty. Nie? Bóg zanurza go w swoim miłosierdziu i wtedy się ta radość odnawia, ale to jest Jego dar. To nie jest to, że ja to wygenerowałem jakoś wewnętrznie, ale to jest Jego, Jego dar. Można powiedzieć tak. Trochę zgubiliśmy tę radość. Trochę zgubiliśmy takie poczucie głębokiego pokoju, o którym nieustannie zresztą mówi w swoich listach święty Paweł, że z powodu wiary w Chrystusa doświadczamy czegoś takiego jak radość i pokój. On to łączy w taką w zasadzie nierozłączną parę owoców, które charakteryzują człowieka wierzącego, a więc kogoś, kto jest w zażyłości z Jezusem Chrystusem. Święty Paweł o sobie mówi, żyję nie ja, ale żyje we mnie Chrystus. Że on zrobił sobie miejsce dla swojego Pana. My bardzo często jednak żyjemy dosyć powierzchownie i w zasadzie <clears throat> cały czas żyjemy w jakimś trosce i zmartwieniu. To jest trochę tak, jak na powierzchni wody zbiera się piana, potrafi woda przynieść jakieś zebrane w swoim nurcie rzeczy, przedmioty, które ludzie do tej rzeki wrzucali. Mnóstwo tam jest śmieci, mnóstwo tam jest takich spraw, rzeczy, które nas absorbują. Te wiry, które powstają, nieustannie nas wciągają i człowiek traci kontakt ze swoją głębią. Traci kontakt z tym, co święty Paweł nazywał radość i pokój. My nie mamy do tego dostępu, bo cały czas jest tak zwana bieżączka. Cały czas to jest taka troska, że o, jest katarek, muszę zareagować, a jak, no to, no to trzeba do lekarza, trzeba do apteki, a apteka zamknięta i to organizuje moje myślenie. Trzeba zrobić pranie, wymyć okna, a jak będzie z tym mięsem, czy kupię, bo przecież teraz wszyscy wariują i, i kupują na potęgę, czy w ostatnim dniu zdążę, nie zdążę, a bigos to trzeba już zacząć robić, a pierniki. I wiecie, no Wszystko w tej głowie się tak kłębi, człowiek żyje w takim zdenerwowaniu, rozproszeniu. W życiu duchowym tak to nazywano, że człowiek się rozprasza. Natomiast jeżeli <clears throat> masz takie połączenie z tą swoją głębią, z tym, że Bóg tam już jest, naprawdę, od momentu chrztu Bóg tam już jest. Wybrał każdego z nas, ukochał i zamieszkał. W pewnym sensie można powiedzieć, że my Go nigdy nie tracimy, bo on, Jego miłość jest taka, że ona się nigdy od nas nie odwraca. To my tracimy ewentualnie kontakt z tą głębią, z tą Jego obecnością. I to, co słyszymy dzisiaj w tych czytaniach, bo słowo zawsze przywraca nam radość i tylko, nie tylko dlatego, że tutaj cały czas słyszymy radujcie się, że jest mnóstwo rozkazów, jest taki tryb, który mówi, że macie tak przeżywać swoją wiarę. Nie, to jest słowo obietnicy. To, co usłyszeliśmy w pierwszym czytaniu z Księgi Sofoniasza, to jest przedziwna sytuacja, taka historyczna. Ona bardzo jest podobna do tego, na co patrzymy dziś. Kończy się Imperium Asyryjskie, które wielokrotnie nękało Izraelitów i pozbawiało ich wolności. Ciągle były jakieś wojny z nimi, jakieś sojusze, jakieś takie rzeczy, które miały spowodować, żeby u siebie czuli się bezpiecznie. A zaczyna wyłaniać się w historii Imperium Babilonu, które znowu najedzie Ziemię Świętą, najedzie Królestwo Izraela, uwiedzie swoją potęgą, przerazi, wywiezie w niewolę i tak dalej. To jest taki moment takiego nieustannego lęku, lęku o siebie. Tracimy wolność, tracimy poczucie pewności na temat jutra, jakby żyjemy w takim niepokoju. A przychodzi prorok Sofoniasz i mówi jedno słowo. Pan jest pośród ciebie. Oni są w niepokoju, w tym wirze historycznym. Mają powody, żeby się bać o siebie i o swoje domy, o swoich bliskich. A tutaj słyszą słowo: Pan jest pośród ciebie. On nigdy się stamtąd nie wycofał. Owszem, Żydzi potrafili przeżywać swoją wiarę tak naiwnie, traktując świątynię, traktując obecność Boga w tym najświętszym miejscu świątyni, w Arce Przymierza, trochę tak jak fetysz. Tak? Ale, ale Bóg do nich mówi, do ich serca mówi. Pan jest pośród ciebie. I dalej, co z tego wynika?
Podniesie się z weselem nad tobą, odnowi cię swą miłością, wzniesie okrzyk radości. Bóg wzniesie okrzyk radości. Z powodu tego, że ten naród ciągle go woła, ciągle, ciągle go szuka. W podobnej sytuacji znajduje się Paweł, który pisze list do Filipian. On jest w więzieniu, czyli jest w dyskomforcie. Tak? On wie, że czeka go jakiś wyrok, nie wie, kiedy to nastąpi, ale pisze do nich list, w którym mówi o radości. Nie mówi, jaki jestem biedny, jaki uciemiężony, jak mnie w ogóle tutaj Rzymianie traktują, jestem zamknięty w więzieniu, nie mogę wychodzić ze swojego domu. Nie użala się nad sobą. Nie prosi, módlcie się za mnie, bo nie wiem, czy wytrzymam. Tak? On mówi do nich, radujcie się. Tak? I to jest, radujcie się, bo Pan jest blisko. Tak? Jest tym, który wzywa do tego, żeby wszystkie wasze troski, wszystkie te rzeczy, które powodują w was zmartwienie, przedstawiajcie w Bogu w modlitwie i w błaganiu z dziękczynieniem. Jedyny dostęp do głębi, jedyny dostęp do tej pewności Boga to jest modlitwa. Nie mamy innej ścieżki. Jak ktoś myśli sobie, że jakoś inaczej sobie to pozałatwia, jak się nie modlisz, tak, to jesteś w niepokoju. Jak się nie modlisz i, i nie mówisz, Boże, oddaję to w Twoje ręce, to jesteś cały czas w zamartwianiu się, cały czas w jakimś na powierzchni, tak? Cały czas z tobą życie miota i różne sytuacje cię wykolejają. Ale jak masz korzeń, mówię, to jest taki korzeń, który, z którego czerpiesz te soki życiowe. Zan- jesteś zanurzony w tej głębi, w Bogu. Owszem, to no masz emocje. Raz takie entuzjastyczne, innym razem ogarnia cię jakiś smutek, kiedyś jakiś lęk, niepokój, ale jeszcze głębiej nic nie narusza twojego szalomu, bo tam jest Bóg. Na tym polega wiara. I jeżeli mam dostęp do tej głębi, dostęp przez modlitwę, przez takie zanurzenie w tej głębi, przez kontakt, to wtedy te rzeczy dnia codziennego cię nie wykoleją. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Przygotowuję się do rekolekcji, mówię tak, wypiorę habit i wypiorę albę. Nie? Nie zauważyłem, że w kieszeni habitu został długopis. Nie?
Ja wyciągam, to jest w przeddzień wyjazdu, wyciągam te rzeczy z pralki, a habit i alba, najlepszy mój habit i jedyna alba wtedy, wszystko w takim granatowym plamsku. Nie? No koniec świata, nie? No, nie mówiąc już o tym, jakie słowa ja wydobyłem z siebie, niecenzuralne, ale to taki moment takiej bezradności i takiego gniewu, że załatwiła mnie rzeczywistość w taki sposób, nie? No ale tak, no chwila pomyślunku, no w zakrystii są jeszcze jakieś inne alby, y, habit, no to wezmę ten taki gorszy, jakoś sobie poradzę i szybciutko to ogarnięte jest. I potem rekolekcję można głosić, a nie ciągle ta plama i ta, i ta strata cię irytuje, cię wykoleja, nie? Trochę opowiadam to takim obrazkiem, ale tu chodzi o coś naprawdę ważnego, że my potrzebujemy kontaktować się nieustannie i wracać do tego pokoju, który dał nam już Bóg, który jest blisko. Pan jest blisko, Pan jest we wnętrzu tego życia, z którym się zmagamy. Tylko że nam się wydaje, że jesteśmy sami, ale dlatego, że jesteśmy na powierzchni. Może czas zstąpić w głąb. Może czas połączyć się z, tą, z tym Bożym życiem w nas. Wiecie, jak się w ogóle o tym pomyśli, te ściarki przechodzą, bo to jest cała Trójca w nas mieszka. My jesteśmy świątynią Boga. Że, wiecie, czyścimy te nasze szyby, te krochmalimy to, prasujemy, zadręczamy się, że jak przyjdą goście, to zobaczą jakieś tam koty w kącie i będą mówili, że nieposprzątane na święta. Skontaktuj się z duszą, nie? Skontaktuj się z głębią. Tam się rozraduj. Te wszystkie inne rzeczy to niech sobie mówią, co chcą, niech sobie myślą, co chcą, nie? Potem matka ci powie, że przyjdzie po świętach i ci posprząta, nie? Nie? Tak robią niektóre mamy. Nie róbcie tak. Kochajcie wasze dzieci i cieszcie się spotkaniem. W tym święcie, do którego się przygotowujemy, chodzi o spotkanie, a nie o wystawę, a nie o to, żeby się popisać albo coś udowodnić. Nie? Po prostu zobaczyć swoje twarze, zobaczyć gdzieś tam głębiej, powiedzieć sobie o tym, że, że jesteśmy dla siebie ważni, że, że siebie kochamy, że tęsknimy za sobą. Może to chaotyczne jest to, co mówię trochę, ale, ale niech zapanuje radość. Znajdźcie ją, bo ona jest, ona jest blisko. Pan jest blisko, to znaczy nie możemy być smutni. Amen.